Hej, witam Was z cytrusowej dżungli. Dzisiaj tutaj ogarniam i przechodzę na tryb letni. A w dzisiejszym odcinku będzie na temat przycinania cytrusa, dużego cytrusa, który po prostu musi być trzymany w ryzach, ponieważ z braku miejsca musi być przycinany. I jak się za takiego zabrać? To była prośba jednego z widzów, więc dzisiaj będzie o moim pomelo, który gdyby nie miał ograniczeń w górę, to po prostu byłby naprawdę gigantycznym drzewem. Rośnie masakrycznie, zobaczcie, dopiero co się sezon zaczął, a to jest przyrost teraz w ciągu miesiąca. No i muszę go przycinać, na dwór go nie daję, bo potem musiałby tak czy siak trafić do szklarni, więc by się nie zmieścił. A dwa, że jeśli chodzi o pomelo, trzeba bardzo uważać, bo zobaczcie na te liście. I teraz pomyślcie, jak jest taki wielki żagiel w cudzysłowiu, a ostatnio wiatry nas bardzo męczą. <laughs> Może zabrzmiało to dziwnie, wichury, żeby nie było. Więc mógłby po prostu połamać takiego właśnie cytrusa. To samo się tyczy właśnie grejpfrutów, na nie też trzeba uważać, bo mają duże liście. Dlatego on tutaj zostaje. Poza tym jeszcze w szklarni można przedłużyć sezon o przynajmniej te 2 miesiące. Ja tutaj już mam 20 stopni, mimo że na dworze mam teraz chyba 10. Więc dzięki temu jest szansa, żeby te pomelo właśnie dojrzały i smakowały. Jeden już właśnie był zjedzony w ostatnim odcinku, możecie zobaczyć. Jest recenzja tego. No i teraz co zrobić? Takie lekkie przycinanie nie ma sensu, bo nawet gdybym przyciął tylko troszeczkę, to to jest kwestia znowu powiedzmy jednego wybicia 2-3 tygodni i znowu wracamy do punktu wyjścia. Więc teraz jak jest wiosna, to po prostu mocniej przytniemy. Ja będę przycinał powiedzmy tutaj tą cały pęd, także on tutaj cały poleci i tak szybko dobije z powrotem, ale już bardziej go nie przycinam, bo na jesień kombinuję coś z nową szklarnią, większą, także byłoby szkoda go za bardzo przyciąć, no ale właśnie w takim wypadku, jeśli nie macie miejsca, to na wiosnę tniemy naprawdę mocno. Także zobaczymy z tym pędem. Wydaje mi się, że ten jeden wyleci, ten tutaj drugi zostanie. Nie bawię się w ukorzenianie powietrzne, mimo że mógłbym właśnie to ukorzenić, ale jak widzicie, już teraz nie ma miejsca, a takie ukorzenianie trwa kilka miesięcy, więc nie ma to sensu. Więc tniemy i zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądał po zabiegu. No i zobaczcie, tyle tego poszło. To jest sekator dla porównania, żeby widzieć, ile mniej więcej. No i teraz już jest bardziej kompaktowy.
Także ta korona tak czy siak momentalnie odbije. Także teraz mam tutaj troszeczkę miejsca w górę, mniej miejsca zajmie. No i teraz na razie taki będzie, a jak będzie większa szklarnia, no to pozwolę mu bardziej rosnąć. Także pamiętajcie, jeśli nie ma się miejsca, to nie robimy maluteńkich przycinań, tylko po prostu na wiosnę raz, porządniej, żeby po prostu potem mógł sobie przez sezon spokojnie rosnąć. I potem na wiosnę ewentualnie, jeśli naprawdę Wam ładnie podorośnie, to na jesień kolejne przycinanie, jak będzie szedł na zimowanie. No i teraz zobaczcie, ta korona tak czy siak jest tutaj duża. Także nie obawiam się tego, że była duża redukcja. Nie bójcie się tego na wiosnę. Pozdrawiam, trzymajcie się.